Stellaris. Będzie to zapis rozgrywki bardziej informo-, taki informacyjny, dotyczący gatunku lub dodatku Lithoid. Jeżeli chodzi o rasę, którą właśnie prowadzę rozgrywkę, jest to Lithoid Convenant, taka nazwa. I oczywiście przejdę od razu do krótkiej charakterystyki, jeżeli chodzi o litoidów, i później przejdę do dodatkowych informacji związanych z litoidami. No może ewentualnie będzie to informacja istotna dla kogoś, kto by się zastanawiał nad rozgrywką litoidem, czy gatunkiem litoidów, czy ewentualnie pozostałymi elementami związanymi właśnie z tym specyficznym gatunkiem, ponieważ jest to dosyć specyficzny gatunek. Ja teraz oczywiście przejdę do, do gatunku, czyli litoidzi. Jeżeli chodzi o ten gatunek, to oczywiście ja go tu zaraz sobie <clears throat> Imperium, Imperium, gdzie oni są? O tutaj. To jest oczywiście mój gatunek, Lithoid Convenant. Jeżeli chodzi o litoidów, to to oczywiście, jeżeli chodzi o litoidów, to to oczywiście najistotniejsza informacja, jeżeli chodzi o, o charakterystykę gatunku, to jest to, że oni mają minus dwadzieścia pięć procent szybkości przyrostu populacji. No i oczywiście dodatkowe informacje, tolerancja zanieczyszczonego środowiska, plus dziesięć, zdrowie armii, takie pozostałe elementy, które, które tutaj oczywiście są. Jeżeli chodzi o litoidów, no to oczywiście najistotniejsza informacja to oczywiście jest to, że oni są po prostu, mają lepsze, jeżeli chodzi o zdrowie armii, są toler-, bardziej tolerancyjni, jeżeli chodzi o nieprzyjazne środowisko, ale oczywiście bardzo istotna informacja jest dla osób, które załóżmy jeszcze nie grały litoidami i którzy załóżmy zastanawialiby się lub grali, a po prostu, po prostu sobie ewentualnie znają, to oczywiście nie, nie będą tego prawdopodobnie asymilować. To jest oczywiście szybki przyrost populacji, należy to wziąć pod uwagę w momencie rozgrywki i oczywiście skoncentrować się na tym elemencie, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę, że oni będą oczywiście się dużo wolniej rozwijali, nawet na, na planetach sprzyjających, jeżeli chodzi o przyrost, przyrost populacji. Biorąc pod uwagę jeszcze inne czynniki, no to oczywiście migracji, trzeba po prostu wziąć to pod uwagę. To jest pierwsza taka informacja. Jeżeli chodzi o dodatkowe, tutaj oczywiście to jest oczywiście modyfikatory mojej własnej rasy, którą sobie stworzyłem. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o negatywne, to oczywiście tutaj oczywiście są to pozostałe, na przykład jeżeli długowieczność minus dwadzieścia pięć i oczywiście imperialna metropolia z populacji plus dziesięć procent. To są takie dodatkowe tutaj yy, informacje. Jeżeli chodzi o litoidów, ja to oczywiście mogę sobie zastosować szablon, yy, czy ewentualnie stworzyć szablon. Ja w tej chwili mam dwa punkty, a niestety dwóch punktów nie mogę, niestety musi jeden zostać.
Niestety te punkty oczywiście są nie do usunięcia. Niestety. Natomiast jeżeli chodzi o inne populacje, no to oczywiście sobie można ewentualnie tutaj yy, robić modyfikacje różnego rodzaju, na przykład tutaj oczywiście, że oczywiście jedna negatywna cecha zostaje usunięta, jeżeli chodzi o atrakcyjność etyki imperium. No i oczywiście w następnym etapie będę oczywiście tutaj modyfikował gatunki, które posiadam na planetach. Przechodząc do rozgrywki. Rozgrywka jest prowadzona, jeżeli chodzi o rozgrywkę, jest prowadzona w sposób, jakbym to określił, <laughs> jeżeli taki sposób oczywiście istnieje, w sposób naukowy, a oczywiście biorę pod uwagę, koncentruję się to oczywiście na rodzaju federacji, która została stworzona dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dziewięć. Jest to oczywiście federacja o charakterze naukowym. Tu oczywiście jest taka możliwość, że sobie można zmienić, ale w momencie tych sytuacji, jeżeli jestem prezydentem, w tej chwili jest oczywiście od samego początku jest to tak zwana federacja o charakterze spółki badawczej. Do federacji na tą chwilę należy oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery frakcje. I oczywiście czym się różni ta federacja od innych pozostałych, bo w tych chyba, o ile kojarzę, jest cztery. Rozpoczyna się oczywiście od zera i pierwszy poziom daje oczywiście darmowe automatyczne porozumienia badawcze między wszystkimi członkami federacji, czyli oczywiście nie ponosimy kosztów wpływów. Drugi poziom oczywiście daje, zwiększa szybkość badań o pięć procent, oczywiście tempo badań plus pięć procent, modyfikator członkowski i oczywiście modyfikator prezydencki alternatywny badawcze, czyli w momencie, gdy jesteśmy oczywiście prezydentem. Trzeci poziom oczywiście tutaj federacyjne porozumienie badań zwiększa o pięć procent, oczywiście następny oczywiście tutaj modyfikator członkowski już przez, to już oczywiście informacja, która po prostu jest zawarta, czyli oczywiście się oczywiście rzadkie technologie pojawiają dwa razy częściej, czyli oczywiście jest częściej można trafić w wyborze określoną technologię i oczywiście tutaj znaczenie dyplomatyczne technologii plus dwadzieścia procent. Czwarty poziom, na którym w tej chwili oczywiście znajduje się federacja, to jest oczywiście znów gdzieś pięć procent do boostu do badań. I oczywiście tutaj oczywiście w przyszłych federacjach jest taka opcja jak siła w ataku przeciwko, przeciwko, przeciwko kryzysowi końcowemu, natomiast tutaj oczywiście jest to troszeczkę zmienione, jeżeli chodzi o tą federację naukową. To jest tylko boost do badań. W momencie, gdy jest kryzys, to oczywiście szybciej się badania po prostu, szybciej, szybciej się badania <clears throat> realizują. I oczywiście tutaj dostępny posł, dostępni posłowie plus jeden i oczywiście następna oczywiście to oczywiście jest boost do badań i oczywiście tutaj oczywiście tempo badań plus dwadzieścia, jeżeli jest się w trakcie kryzysu końcowego i oczywiście limit budowy superkonstrukcji plus jeden. Ja w tej chwili oczywiście sobie buduję tutaj i sobie buduję tutaj Węzeł naukowy, już prawie na ukończeniu. Jeżeli chodzi o samą naukę, no to jest rok dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o, o szybkość badań, no to one różnie bywa sto trzydzieści siedem, na przykład tutaj mamy ewentualnie, ale w zależności od tego, jaka jest, jaki jest wybór tutaj technologii, czy załóżmy badań, to oczywiście tutaj oczywiście się skaluje. I w zależności oczywiście od, od tej właśnie tutaj, jak bardzo te technologie są, jakbym to określił, wymagane lub rzadkie. Jeżeli są rzadkie, to oczywiście jest większy boost do badań. Tak wygląda mniej więcej Federacja Naukowa. <clears throat> Co więcej, no ja w tej chwili oczywiście jestem po jednej wojnie, tutaj u góry z tym czerwoną tutaj frakcją Tizu Regime. Tutaj oczywiście próbowali coś tutaj zdziałać. Tutaj jest oczywiście jeden członek, drugi członek, ale oczywiście no tak sobie to jakoś. Ja sobie oczywiście tak gram bardziej naukowo, asekuracyjnie. Tutaj oczywiście mam dwie floty, tutaj oczywiście robi się trzecia. Co więcej, no jeżeli chodzi o takie badania, no jest rok dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąty piąty i w zasadzie wszelkie najważniejsze technologie związane tutaj z, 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 oczywiście z uzbrojeniem, tutaj to oczywiście zostały po prostu już odkryte. No praktycznie w zasadzie ewentualnie można rozpocząć rozgrywkę związaną z kryzysem. Ja oczywiście tutaj ciągle jeszcze rozwijam, ponieważ tutaj oczywiście trwa wojna, tutaj oczywiście z mechaniczną inteligencją. Tutaj oczywiście mojego członka najechała, no ale ona oni byli tutaj oczywiście za zaangażowaniem w ogóle. Ja się oczywiście tak bardzo nie angażuję. Koncentruję się na razie na rozbudowie i takich aspektach tutaj. Tutaj oczywiście mam dwa, dwa oczywiście upadłe imperia. Tu jest święte, tu jest ksenofobiczne. No i oczywiście jednego z tych imperiów będę musiał się pozbyć. Podejrzewam, że najbardziej prawdopodobne będą oczywiście usunięcie ksenofobów. No ale trzeba też zwrócić uwagę, <laughs> że w Paradoksie co jakiś czas dokonują, jakbym to określił, nie wiem po co, rozwoju tutaj oczywiście, tutaj takiego diametru, w jakimś stopniu sukcesywnego rozwoju upadłych imperiów, bo zazwyczaj, jak gram oczywiście na admirale, zazwyczaj były dwie oczywiście floty po te sto dwadzieścia cztery, one się cały czas łączyły, mówię o nieprzebudzonym imperium, a w tej chwili, jak widać, mamy oczywiście trzy. Ciekawe, jak daleko będzie zmierzać. Miejmy nadzieję, że niezbyt wysoko. Co więcej, no to jest, jest cztery oczywiście, tutaj oczywiście. Jeżeli chodzi o, tutaj jeszcze jedna informacja o prawach. Tutaj oczywiście inaczej jest zeskalowany, jeżeli chodzi o wkład floty. Jest tylko, jest zaczyna się z brakiem, jest mały, średni, nie ma dużego czy bardzo dużego, jak w przypadku wojskowych. Czyli w tej chwili flota posiada limit federacyjny dwieście. Te floty widzę, że są w całości. On tutaj oczywiście ma bunt robotów. Ja tak za bardzo mu nie pomagam, no tutaj coś mu pomogłem, ale oczywiście mimo, że posiada flotę federacyjną, to w tej chwili jest prezydentem.
Tak, to oczywiście on jakoś nie jest w stanie sobie poradzić, oczywiście tutaj oczywiście z buntem robotów, którzy, którzy są żałośni. I tak to trwa już od kilku, kilkunastu lat. Ja oczywiście tutaj oczywiście od czasu do czasu gdzieś się angażuję, jeżeli ktoś tam wskoczy mi gdzieś tutaj oczywiście do jakiejś bramy tutaj ewentualnie. Czyli tak to mniej więcej wygląda. I oczywiście w tej chwili oczywiście, no ja jestem na takim etapie oczywiście rozbudowy i budowy badań. Ale w będę oczywiście starał się usunąć to w późniejszym etapie, jeżeli oczywiście kryzys się nie wyskoczy, bo w tej chwili kryzysy wyglądają troszeczkę inaczej. To znaczy są te trzy oczywiście contingency, Threat and Source i oczywiście Unbidden. W tej chwili podejrzewam, że również będzie Unbidden, tak mi się wydaje, ale w tej chwili kryzysy bywają <laughs> tego rodzaju, że czasem po prostu nawet nie ma czasu, żeby sobie przygotować flotę i na przykład na Unbidden przygotować kinezę, ponieważ ja ostatnio jak sobie oczywiście tutaj grałem, to oczywiście była taka sytuacja, że to był rok dwa tysiące czterysta pięćdziesiąty, podejrzewam gdzieś coś koło tego i oczywiście nagle pojawiła się informacja, że, że oczywiście jakiś tam udar, udar przestrzenny, czyli oczywiście Unbidden i oczywiście w przeciągu załóżmy miesiąca czy dwóch oczywiście Unbidden pojawił się oczywiście w moich układach, więc nie było czasu, no ale na szczęście byłem, odpowiednio miałem w miarę tak uniwersalnie, jeżeli to można nazwać, zbudowaną flotę, no i oczywiście dwa ataki czy jeden, już nie pamiętam. I oczywiście rozgrywka skończyła się już w tym roku, ponieważ nie było sensu dłużej rozgrywać. Tak to mniej więcej wygląda, więc to jest taka rozgrywka bardziej naukowa. No jeżeli chodzi o litoidy, no to oczywiście trzeba brać pod uwagę tutaj oczywiście ich rozwój, ponieważ no tutaj oczywiście mam już inny gatunek, który sobie tutaj na przykład sobie tutaj przerasta dosyć dobrze, ale w momencie, gdy robi się oczywiście kolonie, to widzę, że tutaj jeszcze, jeszcze jakiś inny jest. Mam oczywiście podpisane układy migracyjne, co oczywiście tutaj, tutaj rikitiki zmodyfikowane. I oczywiście no, przyrost dosyć często bywa nas, przynajmniej na samym początku, tutaj oczywiście jest litoid, który ma oczywiście ze względu na migrację minus zero przecinek cztery, no ale oczywiście on jest trzy, plus trzysta sześćdziesiąt cztery i tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. W tej chwili nie jest zły, natomiast y, ciągle oczywiście tutaj rozwijam sobie jakieś planety, czy tutaj, czy oczywiście mam tutaj gdzieś jeszcze świat cmentarny. Y, jeszcze jedna kwestia, jak widać oczywiście tutaj mam oczywiście w zasadzie światy gajańskie. To nie jest nic dziwnego, po prostu, po prostu korzystam z y, zarządca tutaj Korzystam oczywiście z tego ostatniego baola, którego oczywiście tutaj uruchamiam i oczywiście pojawia się decyzja, która umożliwia mi rozsianie baoli i przekształcenie świata, świata w, w zwykłego świat gajański. I tak to więcej wygląda. Oczywiście w tej chwili, w tej chwili nie będę rozpoczynał rozgrywki, ponieważ nie zamierzam tego nagrywać więcej. Tylko oczywiście postaram się tutaj oczywiście jak najszybciej po prostu tutaj zlikwidować, może mu pomóc w jakiś sposób. On ma tam trzy, dziewięć planet. No najlepszym rozwiązaniem <laughs> byłoby oczywiście wziąć, zdesantować na planetę i tu mu wypadnie dziura. Natomiast tutaj oczywiście jest, myślę, że większe zagrożenie, ponieważ wysiłek jest równy. Mechaniczna inteligencja tutaj i oni oczywiście tutaj najechali sobie mojego. Ja tutaj oczywiście mam jakieś kasusy. No i tak jak mówię, no ciągle się rozwijam. Tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że następnie jakieś, jeżeli z mojej strony coś będzie się ukazywało, to na pewno się ukaże z nowym dodatkiem, który się zbliża. Na tą chwilę dziękuję ewentualnie i oczywiście no mam do rozrywki, mimo oczywiście może zróżnicowanych poglądów odnośnie sztucznej inteligencji, staje się zawsze warto zagrać i sobie uprzyjemnić czas, nawet na Admirale. To wszystko, dziękuję.